Co na Ciebie czeka w najbliższym czasie? Zobaczymy, w jakich ty jesteś energiach i że ten rozkład jest twój. Ty w takich energiach, z jednej strony ty czegoś nowego uczysz się, to co tobie podoba się, z drugiej strony ty już jesteś zmęczona tym wszystkim, ale z drugiej strony ty rozumiesz, że idziesz do swojego celu, ale tobie to męczy. Z jednej strony zmęczona jesteś duchownie, sercem i z drugiej strony taki jesteś, masz strach, ale wierzysz w to, że to droga do sukcesu i że kiedy ty będziesz pracować bardzo dużo, bo tutaj dużo pracujesz, ty wejdziesz w swoją energię taką stabilnej, niezależnej. Ale tutaj ty jesteś w męskich energiach, że więcej bardzo chcesz być podobnie, zarabiać i być mężczyzną i też być samą. Że zarabiać biznes na jakiś długi termin, gdzie prosto czekać na jakieś tam dochody i wszystko. Chociaż mówisz, że będzie okłamywać i manipulować mężczyznami jakoś tak, że oni będą tobie ufać, a ty będziesz po prostu korzystać się z tego i tyle. I mówisz, że ja w związku nie chcę, ja chcę, można mieć mężczyznę, ale nie iść z nim w związku. Ale ciekawe. <laughs> Pomysł fajny, powiem, że takie myślenie innej kobiety. Ale energia męskiej jest też tak, jakby wchodzisz w energię taką, że zarabiać jako mężczyzna. Z jednej strony można żyć jako mężczyzna, też nie być w związku, ale z drugiej strony mieć mężczyznę, żeby mieć szczere rozmowy, gdzie mężczyzna ci ufa i ty jemu, ale z drugiej strony umieć nimi manipulować. No ciekawe, dobrze. Teraz zobaczymy, co ty będziesz, co u ciebie będzie w najbliższym czasie. Pomyśl teraz tylko o sobie, co u ciebie będzie w najbliższym czasie. A ty tutaj i wchodzisz w energię stabilnej, niezależnej kobiety. Ale jest mężczyzna, który obok ciebie, który bardzo dobrze stoi finansowo, ale między wami może być odległość i taki mężczyzna chłodny. Jakby on swojego zainteresowania nie pokazuje, on odwrócony, ty od niego, on od ciebie.
Ale ty idziesz, ty wygląda tak. Z jednej strony jakoby ty czujesz, że jesteście razem, można powiedzieć tak, bo tutaj może po prostu myśleć możesz o nim, ale z drugiej strony ty odwracasz się od niego i idziesz w swój kierunek szczęścia i cieszyć się sobą, robić tak, żeby tobie było komfortnie i niezależna, pewna siebie i mówisz, że ja idę w tym kierunku, gdzie mi dobrze. I tu wygląda tak, że z jednej strony to męcząco, ale z drugiej strony ty rozumiesz, no niestety, jeszcze tak muszę być od pół roku do roku, jakoś tak ty pokazujesz, że może dla mnie to męczenie, ale z drugiej strony tak będzie, nie? Powiem tak, będziesz na razie jeszcze w swojej stabilności, jakby trochę chciałaś szybciej zarabiać więcej. Widzę, że ty masz swoje pieniądze i z jednej strony zarabiasz tak, że tobie wystarczająco, ale ty chcesz zarabiać więcej i cały czas o tym myślisz, że tobie nie wystarczy, na razie zmiany nie widzę, że tak aż szybko, bo ty patrzysz na to, żeby szybko zarabiać. Tutaj idą pieniądze, bardzo duże pieniądze idą na taką stabilność finansową, ale czemuś ty rozczarowana? Dlatego, że trzeba na te pieniądze czekać, że to nie jest tak szybko, że tutaj od 3 miesięcy do pół roku i ty trochę rozczarowana, że ty no już chciała mieć te pieniądze, bo tutaj duże, a jednak no trochę mniej zarabiasz, jak sobie w głowie ułożyłaś. I no i trochę rozczarowana. Idzie mężczyzna do ciebie, ale może być tak, że teraz on nie odzywa się, albo po prostu mężczyzna, który lubi być sam. Prosto. Mężczyzna przyjedzie do ciebie albo będzie odzywać się. Z jednej strony ty czekasz na niego. I widzę, że tu mężczyzna... A no czemu ty pod ósemkę? Aha, bo on... <laughs> Ja powiem tak, on tutaj dwie sytuacje. Mówię, każdy musi pobrać dla siebie to, co myślę. Tutaj on nie mówi o tym, że mężczyzna może być w związku i on tego nie mówi. I powiem, że kobieta jego bardzo kocha. I dla niego to męcząco. A wygląda na to, że ty zainteresowany tobą jest. Zaraz zapytamy o uczuciach do ciebie. Ale tutaj to, że ona i tutaj dwie sytuacje, że jeśli na pewno znasz, wiesz o tym, że on jest w związku, no to tutaj taka sytuacja. Jeśli nie wiesz, nie to, że nie wiesz, że ty wiesz, że on na pewno nie jest w związku, to tu wygląda taka sytuacja, że on cię widzi kobietą dla związku stabilnego i on Chce, żeby kobieta jego kochała. Żeby ta miłość nie była bolesna, bo tu wygląda tak, że tutaj bolesne coś, także nie tak, jak on sobie wyobrażał. Od jakoś tak, dobra, a tak naprawdę co on czuje do ciebie? Zaraz zobaczymy, czy to naprawdę te karty i że to jesteś ty. Zobaczymy, co on czuje do ciebie. Co on czuje do ciebie? Czy będzie czuł, bo tutaj taki mężczyzna, ty go znasz. Co on czuje do ciebie? Aha, a ty chłodny jesteś. On to z tobą może rozmawiać jako z kolegą, nie ma z koleżanką, jakoby nie ma szczerych rozmów. No to szybciej to, że mężczyzna po prostu w związku albo tak jakby planuje w twój kierunek, że jednak chciałby związek. No to co między wami, no to teraz taki prosto rozmawia jako kolega. Ty jakby czekasz na to, żeby coś mu powiedzieć, flirtować, jakoś zainteresowanie takie mieć, ale z drugiej strony na razie ty czekasz. Ty nie pokazujesz się. No dobrze, dobrze. No i jeszcze raz rozłożymy, co dalej. No mężczyzna. Mężczyzna tęskni, mężczyzna tutaj chce rozmawiać. Oj, mężczyzna będzie. Powiem to na razie czeka na rozmowę, będzie poważna rozmowa i będzie takie jak to rozmowa, która zmieni wszystko, powiem tak. Mężczyzna idzie z uczuciami i to będzie rozmowa taka, gdzie mężczyzna naprawdę będzie bardzo miły. Taki, jak to on spotkał kobietę marzeń, on tęskni za tobą i to uczucia on ma i tu mężczyzna tak jakby stabilność da i on mówi, że ja zakochany jest w tą kobietę. No szybciej to, że ty masz z nim kontakt i to ten mężczyzna, bo ja nie widzę, że to nowy mężczyzna. To nowy mężczyzna? Nie. Nie. To nie nowy mężczyzna, to mężczyzna, którego ty już znasz. To masz z nim kontakt i po prostu, że może na początku to on nie pokazuje całkiem zainteresowania, może nie odzywać się, może raz na jakiś czas tam, raz na tydzień coś tam napisać, nie, ale przyjdzie czas, ty jakby on tak jakby czeka, na razie muszę wytrzymać czas i tutaj pójdzie tak, on tęskni, on będzie zaczyna tęsknić i on będzie chciał zmienić całkiem wszystko i będzie mu, tak jakby powie, że jakby na początku zacznę flirtować wszystko, a później taka będzie poważna rozmowa między wami i to wszystko, żeby wyjaśnić, że jednak ty jego kochasz tutaj i on cię będzie kochać. O, to jakoś tak to pokazano. No takie zmiany idą. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.